Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji pomeczowej Wisła Puławy Drutex-Bytovia dwa do jednego. No i tradycyjnie kilka słów podsumowujących spotkanie trener gości Tomasz Kafarski.
Dobry wieczór. Jesteśmy bardzo mocno rozczarowani wynikiem tego spotkania. Gratuluję zwycięstwa trenerowi i piłkarzom Wisły i nie dziwię się, że się tak bardzo mocno cieszą, bo wygrali w co najmniej niecodziennych warunkach i gdyby nie brak komunikacji i, i lepsze ustawienie mojego zespołu, to ten wynik byłby inny. Mieliśmy dzisiaj praktycznie do bramki na jeden jeden mecz pod kontrolą i to my byliśmy tą stroną przeważającą. Zabrakło być może drugiej bramki, ale też zabrakło dokładności, bo mieliśmy szereg dośrodkowań, ale żadne te dośrodkowania nie trafiały. Początek meczu bardzo dobry w naszym wykonaniu, ale końcówka i te dwie stracone bramki na pewno smucą, ale wyciągniemy z tego wnioski i w następnym meczu będziemy grali o pełną pulę.
Dziękuję. Trener.
Ja przede wszystkim y, dziękuję chłopakom za to, że y, po pierwszej połowie, która <clears throat> nie wyglądała tak, jak sobie to zakładaliśmy, y, podnieśli głowy i powiedzieli, że wychodzą na boisko i walczą o trzy punkty. Zostawili mnóstwo <clears throat> zdrowia na boisku, a sam mecz, na początku chcieliśmy wykorzystać to, że zespół Druteksu Bytovii grał jeszcze niedawno Puchar Polski. Na pewno zawodnicy czuli ciężki mecz z Zagłębiem Lubin w nogach. Chcieliśmy się troszeczkę cofnąć, pograć piłką, wykorzystać jakąś nadającą się okazję do wyprowadzenia kontry, gdzie na początku wydawało się, że udaje nam się to realizować, natomiast później przypadkowy, przypadkowe zagranie ręką w polu karnym jeden zero przegrywaliśmy. No i trzeba było tą taktykę troszeczkę zmienić. W drugiej połowie dokonaliśmy trzech zmian, które bardzo dobrze wpłynęły na zespół i cieszy mnie to, że trzeci mecz, siedem punktów i ten początek naszej gry w pierwszej lidze moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo dobrze.